Po 3 latach nieobecności w programach samorządowych emitowanych w telewizji Leszno prezydent Łukasz Borowiak skorzystał z naszego zaproszenia. W rozmowie samorządowej poinformował o tym, że przeprosił marszałka województwa wielkopolskiego Marka Woźniaka za słowa wypowiedziane podczas obrad Komisji Spraw Społecznych. Państwowa Inspekcja Sanitarna w Lesznie skierowała apel do mieszkańców miasta i powiatu. Apeluje o odpowiedzialne zachowanie i przypomina o obowiązujących zasadach w związku z epidemią. Po raz 10 zorganizowano w Śmiglu akcję poboru krwi. Udało się zebrać ponad 21 litrów. 3 osoby zarejestrowały się jako dawcy szpiku. Trwają prace remontowe budynku Starostwa Powiatowego w Kościanie. Podczas zdejmowania tynku odsłonięto wcześniej ukryte elementy dekoracyjne. Do 26 kwietnia można zgłaszać prace plastyczne w formacie A4 na konkurs plastyczny Bojanowo Patriotycznie. Z prac powstanie wystawa, która stanie na bojanowskim rynku między 1 a 3 maja. Gminne Centrum Kultury w Poniecu rozstrzygnęło konkurs na najpiękniejszą poniecką pisankę. Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Lesznie zapowiada 21 kwietnia w godzinach od 10 do 13 czasowe wyłączenie dopływu wody do nieruchomości położonych w Święciechowie przy ulicy Produkcyjnej od działki numer 331/42 do numeru 48.